Siemano ludziska, z tej strony Dawid Szczur i witam was w moim drugim odcinku z serii Minecraft Xbox trzysta sześćdziesiąt Editions. Editions, no chyba tak. Dobra, więc przechodzimy od razu do gry. Figle. To był nasz świat. Właściwie teraz już mam tylko jeden, więc dużego wyboru nie mamy. No i tak, ym, posyłam was teraz, yy, <coughs> znaczy chciałbym, żebyście teraz zatrzymali na chwilę ten filmik i poszli do mojego starszego filmiku, w którym, yy, w którym pokazywa, yy, poka-, yy, ten, mówiłem o Hero Zero. Kto gra w Hero Zero, to tam mm, mam dla was taką mm, ciekawą informację. No. No i to tyle. Weźmy teraz nasz kilo, który mamy w skrzynce. O kurczę, ale tu ciemno. Bo wy macie trochę jaśniej, ale ja mam strasznie ciemno. Bo w ogóle noc się robi. To niedobrze. O kurczę, ale ciemno. No to będzie ciężko. Wiecie co? Musimy iść. Wow, jak dobrze, że mi to... Nie wiem w ogóle. Chodźmy spać, chodźmy spać. Jak tu ciemno. Nie wiem, czy wy widzicie tę ciemność, ale tu je nic nie widać. Nic. Dobra. Okej, teraz jest coś widać, ale... Ale wcześniej to to był koszmar. Okej, mamy węgiel. No to super. Nie wiem, dlaczego nie wydobyliśmy węgla w pierwszym odcinku. No ale dobra. Ważne, że jest ten węgiel. Chociaż w pierwszym odcinku nie robiliśmy nic takiego super ciekawego, bo jak widzicie... <coughs> Przepraszam. Dużo rzeczy nie mieliśmy. Mm, więc myślę, że mm, Mm, nie musicie oglądać tego pierwszego, chociaż nie obrażę się, jak go obejrzycie. Albo dacie łapkę w górę. Mm. Wow, tu się dostaje expa za węgiel. Mhm. I teraz taka, taka zagadka. No nie, właśnie nie zagadka. Może tak, zagadka to jest. Nie, to nie jest zagadka, to jest... Yy, czy ktoś wie, czy w tej wersji Minecraft, yy, czy w Minecrafcie na Xboxa można robić studio enchantingu i czy można iść do Netheru? Bo jestem bardzo ciekawy, a wolę ten nie brać surowców na, ma surowców na marne, bo na przykład potem nam się przyda obsydian. No. Mm. I tylko nam zajmie czasu, a możemy nawet zginąć przez to. A już nieraz zginąłem, więc mm, wolę nie. Dobra, teraz co robimy? Robimy sobie pochodnie. Pochodnie zawsze spoko. Teraz tylko, gdzie są pochodnie? O! Są. Że mam węgiel. Aha, to jest pewnie węgiel drzewny. Dobra, zróbmy z całego węgla na razie. Okej, sześćdziesiąt cztery i cztery. Dobra, dobra, no to jest y, super. No i co w tym odcinku będę robił? No nic, bo prosiłem, żebyście pisali tam swoje propozycje, co mam robić w następnym odcinku w komentarzach, a nikt nie napisał, było zero komentarzy. Ja, ja was proszę, żebyście wydawali te komentarze, bo dajcie te lajki w górę i dajcie te łapki w dół i w górę, ale komentarze nie piszecie, dlatego też nie tylko o łapki mi chodzi, tylko też o komentarze, ponieważ mm, <coughs> bo, <coughs> przepraszam, ponieważ potrzebuję mm, tych waszych komentarzy, żeby wiedzieć, co mam robić w następnym odcinku, no bo nie mam w ogóle pomysłu, co robić w tym odcinku i się powtarzam. Obyśmy znaleźli jakąś ciekawą jaskinię. Mhm, mhm. Kurczę, to tak często trzeba stawiać pochodnie. Wiecie co, ja zrobię jakieś cięcie, a jak będzie coś ciekawego, to was tutaj yy, dam.